Gościu za strzelbą od razu przed drzwiami.
Proszę wysadź.
Chuju ma twoje strzały.
Strzelaj.
Jeszcze, jeszcze trochę w lewo. Jeszcze. Dobra, macie go.
Czemu nie? Czemu?
Brawo, wyjebaliście cały magazynek, a wystarczyło w te miejsce strzelić.
Czemu nie?
Tak, tak?
Tak.
Świetnie, otwieraj.
Od razu przy drzwiach jest.
Ja pierdolę. No co za fiut, dobra, koniec tego, kurwa, czekaj. Zdenerwowałem się.
Tak się to kurwa robi.
Krzychu, dasz radę, wierzę w ciebie. No i chuj.
Prawie, prawie.
Naprzeciwko cywil, nikogo innego nie widzę. Martwy jeden cywil.
Hands up.
Kurwa.
Put your hands up.
Otwieram drzwi, flash na długo ktoś z was rzuca.
Miałem Stingera, ale zadziała podobnie.
No to rzucaj. Raz, dwa, trzy. A, zamknięte.
<laughs> Już miałem, miałem rzucać.
Okej.
Mogłem wypalić, no nie?
Okej. Raz, dwa, trzy.
I obok niego jest jeden z bronią.
Ej, przy drzwiach, przy drzwiach! Jebnąłem mu flashem. Drzwi otwarte. Pierwsze do drzwi otwartych. Kurwa, przepraszam. Otworzył drzwi.
Put your hands up.
Uważaj. Leci tam flashbang, czekaj. A, no to kurwa poleciał.
Nice. O.
No i chuj.
Stay where you are.
Get off me!
Civilians standing by for trailers.
Kolejna świetna akcja polskiej policji. Kurwa, słyszę pikanie.
No to szukaj.
Kurwa lada!
No, pod ladą będzie.
Dobra. Tylko bomba została, już wszyscy zgarnięci.
Ja mam, kurwa lada. Tylko coraz szybciej. Rozbrajam.
Okay.
Nie wierzę, żeby...
Kurwa!
Nie.
Nie zdążyliśmy, bo była za ladą. Nie umiem biegać.
<laughs> Kurwa.
Tak.
Hands in the air!
Było blisko, on się postrzelił. No i jeden w środku.
Zastrzel go.
No, nie żyje.
Zreportowaliście wszystkie?
Kurwa mać. Pojebało cię.
O kurwa.
No, prawie.
R K M-em wyskoczył.
Suspect neutralized.
Mhm.
Ciekawie.
Threat neutralized.
Max, jak to po, jakby ci to powiedzieć delikatnie, odpierdol skurwysyna.
No. Wiem.
No.
No.
Zrób cztery szwoje
It was at this moment that he knew. He fucked up.
zaraz kitniego, dawaj.
Ty, kurwa, oddawaj to.
Co to? Czemu ci to wziąłem?
Zbugowałeś grę całkiem.
Co, co mu wziąłeś?
<laughs> Zajebałem mu tarczę. Mam hold F to secure evidence ballistic shield i mogę mu to kurwa zabrać.
Nie możesz.
Gnoju.
Nie ma.
Będziemy restartować tak długo, aż będziesz miał broń, okej?
Dobrze.
Masz być posłuszny.
Masz być posłuszny.
Posłuszny.
Mam broń. Mogę nawet udowodnić i kogoś zajebać z was, jak chcecie.
Ej.
Get down and put your hands up!
Dawaj.
Hands up, now!
Czekaj, dobrze słyszałem, że powiedziałeś OK?
Co?
Powiedziałem, że mogę kogoś zajebać jako dowód, powiedziałeś OK.
Strzelaj.
Officer is down. We need an E M T.
Gramy dalej?
Nie! Pitnął do tego.
Kurwa. O fuck, <laughs> czekaj, jest zamknięty.
Kurwa, ja nie mam dymnego na mnie! Znaczy, kurwa, maski!
Nie byłem tego świadomy, mogłeś mnie uprzedzić. Kurwa, no zacząłem rzucać granaty gazowe.
Nie wiem, co rzuciłeś. Rzuciłeś coś. Nie widziałem co.
To ostrzegam, że robię to jeszcze raz.
Mogłeś ty mnie... <laughs> Powodzenia, bo samemu...
Przed drzwiami stoi z tym. Od razu, od razu przed drzwiami stoi. Od razu przed drzwiami stoi.
O!
Co wy tam sobie robicie, chłopaki?
Strzelił z mi.
Suspect eliminated.
Przed drzwiami stoi. Przed drzwiami stoi od razu.
Co to było?
Suspect neutralized.
Ja pierdolę.
Czemu strzelałeś tak się zesrałem?
Co wyście za srakę zrobili?
Kładź się cię...
Put your hands in the air!
Nie każ mi cię zabijać.
Co?
Hands up! Hands where I can see them! Hands up! Hands up!
Czy mam coś, czy mogę cię potraktować?
Put your hands in the air!
Kurwa, kolejnego.
Civilian secure. Done. Zipped up and ready to go.
To ten sam.
No i łazli w kanapę.
On, on zobaczy swojego sobowtóra, on zobaczył, co się z nim stanie, jak nie będzie tym.
Hey, it's nothing personal, buddy.
On już wie, co go czeka.
Ale mi jest tak smutno, że go zajebałem.
Błąd w Matrixie.
No, no, idź, idź, idź przede mną, śmiało. <laughs> Jestem twoim wrogiem.
Police, put your hands up!
<laughs> No śmiało, idź. O kurwa, to jest... A poczekaj, ale dostaniesz w pierdol teraz.
Officer is injured and in need of medical attention.
Ja idę, ja idę widziałem.
Nie, no kurwa.
Rzucił się na mnie.
Ja na ciebie się rzuciłem.
No tak to, no kurwa. Bym się śmiał, bo ja akurat ci wykurwił bot, nie?
To jest czysto akurat?
A jest tam pułapka?
Nie, czysto jest.
Hands in the air!
No wy chuje ryżowe, ten Emil istnieje.
Aha. <laughs>
No, dokładnie przed drzwiami stoi jedna osoba.
Ech.
Z granatem czy zabijamy ją? A, okej. Do kogo ty strzelasz, do chuja?
Do tego.
Kurwa.
Gdzie ty?
Zginąłem. To jest tam wróg.
No.
<laughs>
Ja pierdolę. Co tu?
Jak cię, jak cię odjebał?
Nie. Idziemy.
Właśnie, jeszcze musimy przejść tą farmę kogoś. Wtedy... O. sześćdziesiąt od razu. Mefe... Co ty zrobiłeś? O kurwa, moje... O moje jaja. Czemu taki jesteś?